Hej kochani, zapraszam Was dzisiaj na kolejny film. Będzie to haul zakupowy z Actiona i z Dealza, z tych dwóch sklepów. Oczywiście z tych sklepów wyjęłam zakupy kosmetyczne, bo one się pokażą w osobnym takim filmie serii, która jest na kanale, haule zakupowe kosmetyczne danego miesiąca. Dobrze, zanim przejdziemy do treści filmu, zachęcam do zasubskrybowania mojego kanału, jeśli tego nie robicie, lajkowania i oczywiście komentowania. Dobrze, przechodzimy do pierwszej siatki. Jest to ze sklepu Action. Będę wyciągać tutaj produkty i mówić od razu Wam ceny. Także tutaj na pierwszy rzut są takie dwie teczki ala skórzane. Już nieraz Wam pokazywałam w holu zakup, w holach właśnie z Dealza albo z Actiona. One są w... Przepraszam, to jest haul z Dealza. Pomyliłam się. Yy, one są dostępne w Dealzie i z tego co pamiętam to kosztują osiemnaście złotych. Tak. Także mąż sobie wybrał takie dwie teczki. Przeważnie kupował te jasne brązowe, ale nie było, a potrzebował i wziął jedną czarną. Co wydaje mi się, że chyba właśnie te dwa dostępne kolory. Dalej ja tutaj wzięłam do sprzątania taki płyn Pomoc Domowa Professional. To chyba taka nazwa firmy. Kamień i rdza. Środek czyszczący. Usuwa osady bez szorowania, aktywna piana, usuwa kamień i uporczywe naloty, długotrwały efekt bez smug, wanny, umywalki, prysznice, toalety, armatura chromowana. Ja to właśnie kupiłam z myślą do łazienki, bo tam przy kranie między umywalką a kranem y, zrobiło mi się taki właśnie zaciek z kamienia i y, potrzebuję właśnie czegoś do usunięcia tego. Y, to było niedrogie, tego co pamiętam, bo około dziesięć, tak, dziesięć złotych za pięćset mililitrów. Także na trochę mi to starczy. Dalej tutaj wzięłam z Sante Fit musli bez dodatku cukru. Jedne to truskawka i wiśnia, a drugie żurawina, borówka i jagody goi. Także dwa takie musli, musli. Ja lubię je jeść. I za Jedno opakowanie tych musli sześć złotych. Także dwanaście złotych za dwa takie opakowania <clears throat> musli. E, tutaj sobie chłopcy wzięli takie, też już mogliście widzieć już w poprzednich haulach, e, takie żelki a la spaghetti o smaku coli i te żelki kosztowały osiem złotych. I dwa ostatnie produkty. Jest to duża świeca, taka w słoiku. O, Made in Italy, włoskie. Nawet nie wiedziałam, y, co to za firma. To nie wiem. Ciliegia. Ciliegia, nie wiem, czy to jest firma, czy to taka nazwa. Ciliegia Frosted Black Cherry Cherise. Taka nazwa. Yy, ile tu jest gramów, nie widzę. pięćset dziesięć gramów. Ale urzekł mnie ten zapach. Taki wiśniowy, takie świeże wiśnie właśnie. No piękny zapach. Były różne inne jeszcze zapachy, ale wzięłam na razie ten jeden. Jak będę w, w Dealzie znowu i znowu byłyby te świece z tej firmy, bo wiem, że były jeszcze o zapachu tak jakby świeżego prania, coś takiego, też było ładne, niebieskie. I jeszcze jeden, a był jeszcze różany, y, różowym kolorze. I jeszcze jakiś jeden, ale na razie wzięłam się, skusiłam się na tą jedną i taka świeca pięćset dziesięć gramów, sto dziesięć, y, tfu, sto godzin y, świecenia, y, trzydzieści złotych. Także dużo, niedużo. Fajna świeca. No i tutaj wzięłam też drugą świecę z Yankee Candle Home Inspiration Frosted Pine. I tutaj taka etykietka jest trochę zimowa. I faktycznie pachnie taką sosną właśnie. I kupiłam ją z myślą, żeby w zimie ją palić. Na święta może nawet właśnie taki sosnowy zapach. Yy, teraz mam wrażenie, że chyba ona była na wyprzedaży, no bo mamy lato, a tu taka świąteczna świeca zimowa. I ona była za piętnaście złotych, a jej pojemność to jest dwieście gramów. Za świecę Yankee Candle piętnaście złotych to uważam, że jest naprawdę yy, warte zakupu, bo no nie wiem, czy dostalibyście taką świecę dwieście gramów za piętnaście złotych z Yankee Candle.
Pięknie pachnie. No i jeszcze z Dealza jest właśnie ta siatka. Ona jest taka pleciona, nie z tych takich fizelinkowatych. Potrzebowałam właśnie takiej małej siatki podręcznej do torby, bo tą, którą miałam z Rossmanna bodajże, to mi się zaczyna tutaj ucho yy, odrywać, więc po prostu boję się, że któregoś dnia po prostu nie doniosę zakupów do domu. Więc tamto zostawiłam sobie siatkę na mm, hole kosmetyczne z danego miesiąca. Tam sobie odkładam te rzeczy, także tamta siatka będzie właśnie na to, a tu sobie kupiłam nową. I ta siatka mm, kosztowała siedem pięćdziesiąt, także niedroga. Dobrze. No i tutaj jeszcze, tak jak mówiłam, kosmetyczne rzeczy, ale to będzie w osobnym filmie. Teraz przechodzimy do zakupów z Actiona. Trochę ciężka siatka, ale no tutaj trochę kupiłam. <clears throat> I y, jeszcze tutaj akurat nie mam, ale Wam y, wrzucę tutaj króciutki filmik jednego produktu. Taką matę kupiłam. Ona tak jakby silikonowa, nie silikonowa. Już jest na działce przy basenie dla dzieci. Jak wychodzą z basenu, to żeby nie wychodzili na trawę bezpośrednio, to kupiłam taką matę. I ta mata kosztowała dwadzieścia dwa dziewięćdziesiąt pięć. Ona się nazywa w ogóle łazienkowa hydromata antypoślizgowa. Tutaj Wam wrzucam filmik króciutki, jak wygląda ta mata. Żeby dzieci nie wychodziły po prostu na trawę. Tutaj mam pływak chlorowy, pływający dyfuzor chloru. Tu się odkręca, wrzucamy tabletki chloru i wrzucamy to do basenu. Czegoś takiego nie mieliśmy, więc kupiłam, kosztowało siedem dziewięćdziesiąt dziewięć, niedrogie, a przyda się. Dzieci mają basen rozstawiony i są zadowoleni, także była potrzeba. Teraz tutaj chłopcy sobie wybrali takie już, też mogliście widzieć w poprzednim haulu, taki napój unicorn, właściwie tęczą, rainbow, o smaku tropikalnym.
trzysta trzydzieści mililitrów. A druga wersja była właśnie różowa z jednorożcem. Tak, i unicorn, a to jest rainbow. I y, te picia kosztowały, zaraz wam powiem, trzy siedemdziesiąt dziewięć za jedną puszkę. Także trzy siedemdziesiąt dziewięć. Dalej tu wzięłam z Superfin nabłyszczacz do zmywarki. I ten środek nabłyszczający, litrowa pojemność pięć czterdzieści dziewięć. A ja już stosowałam z tej firmy już nabłyszczacz i jest świetny. Tak samo z tej firmy właśnie kupuję te środki do czyszczenia zmywarki i są świetne, naprawdę polecam. Także tutaj mam ten środek nabłyszczający, tutaj mam dwupak właśnie do czyszczenia zmywarki. Jedno opakowanie ma dwieście pięćdziesiąt mililitrów i za ten dwupak yy, tych yy, do czyszczenia zmywarki zapłaciłam osiem złotych i pięćdziesiąt dziewięć groszy. Także niedrogie, a raz w miesiącu czyszczę zmywarkę. Tutaj mam kabel yy, U S B A i U S B C. Potrzebowałam takiego kabla półtora metra i ten kabel kosztował sześć złotych i dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Były różne i różne długości do wyboru, do koloru, że tak powiem. Tutaj mąż sobie wybrał jakieś linki do czegoś. I te linki, sznurek mm, kosztował sześć złotych i dwadzieścia dziewięć groszy. Tu jest piętnaście metrów tej liny. Taka zielona. Dalej tu mam z Finisha sól do zmywarki kilogramowa. I ta sól kosztowała pięć złotych, pięć złotych i sześćdziesiąt osiem groszy. A propos, właśnie muszę wsypać do zmywarki, bo mi się komunikat wyświetlił. Tutaj wzięłam takie dwie gąbki. I one są niby tą taką podróbką tych słynnych gąbek, które tak reklamują takich. One są twarde, ale jak się zmoczy, to one będą miększe. I one mogą być właśnie do zmywania naczyń albo do sprzątania. I są, były różne kształty.
I y, tą sobie pewnie wezmę do mycia naczyń, a tą do sprzątania. Bo podobno są takie lepsze, nie zużywają się jak te zmywaki kuchenne. No nie wiem, wzięłam do przetestowania, żeby zobaczyć, co, o co cały ten szał, że tak powiem. I byłam ciekawa, były różne kształty. Były też bardziej takie ażurowe kształty, w kształcie chyba motyla, ale ja wolałam takie pełniejsze. Nie wiem, zobaczymy. I te gąbki kosztowały pięć złotych i dziewięćdziesiąt pięć groszy. Co tu pisze z tyłu? Wielofunkcyjna gąbka zmywak, idealna do kuchni i łazienki. No właśnie. Także kupiłam do przetestowania. No i zostały w sumie nam ostatnie rzeczy, a są to ręczniczki takie małe. To jest pięćdziesiąt na trzydzieści. Nie było takich tych trzydzieści na trzydzieści. Szukałam, szukałam, ale nigdzie nie znalazłam, więc wzięłam te takie pięćdziesiąt na trzydzieści. No, też mogą być. I y, za ten jeden ręczniczek, bo one były na sztuki, kosztowały dwa złote i dziewięćdziesiąt pięć groszy. Także wzięłam y, wszystkie dostępne kolory. Granatową. Tak jak mówiłam już w zamówieniu z Oriflame, że ja właśnie muszę mieć takich małych ręczniczków, żeby codziennie y, używać jeden, wieczorem do prania i następnego dnia czysty nowy ręcznik do wycierania twarzy. Tutaj mam czarne, taki y, morelowy, kremowy, brzoskwiniowy. Tutaj w takim kolorze różu ciemnego. Tu zwykły biały i w takim kolorze morskim jak moja sukienka. Także w sumie raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć takich ręczniczków wzięłam. Muszę poodcinać, aby tylko te wielkie metki, bo nie cierpię metek. Zawsze muszę wyciąć, czy to w ubraniach, czy w ręcznikach, czy w czymkolwiek. Nie lubię po prostu, żeby mi coś takiego sterczało. I wrzucić do prania. I oczywiście też tu miałam kosmetyczne rzeczy, ale to będą w innym filmie. Jeszcze mi trochę brakuje tych ręczniczków, żeby uzupełnić, bo tak sobie planuję, żeby kupić trzydzieści pięć ręczniczków, żeby mi starczyło tak na miesiąc i te pięć albo te cztery więcej, żeby zanim upiorę te, to żeby mieć jeszcze tam na te trzy cztery dni yy, Ręczniczki. Zobaczymy, może czterdzieści. Nie wiem. Na razie trochę mi jeszcze brakuje, ale powoli, systematycznie będę sobie uzupełniać, kupować i w końcu uzbieram sobie, tak myślę, że może chyba czterdziestu ręczniczków, żeby mieć. Tak myślę. Także sobie pouzupełniam. Dobrze, nie przedłużam. Tak wygląda mój ten haul zakupowy z Dealza i z Actiona. Napiszcie mi w komentarzu, czy mieliście na przykład te gąbeczki, czy są fajne, czy nie. Na przykład te świece z Dealza, czy już kupowaliście i paliliście, czy są fajne. Dobrze, a ja tymczasem życzę Wam miłego dnia, do usłyszenia. Cześć!